Albano i Romina Power, Włoskie Szczęście. W ich repertuarze dalej króluje szczęście, czyli Felicita. Za to na życiu i małżeństwie Albano Carrisiego i Rominy Power cieniem położyła się tragedia, która wywróciła ich świat do góry nogami. Ależ to było love story filmowe, z obowiązkowymi przeszkodami po drodze i happy endem. Poznali się na planie musicalu dla nastolatków Nel Sole. Zaledwie szesnastoletnia Romina Power była obiecującą aktorką, a rozkochany w operze dwudziestoczteroletni Albano Carrisi miał już pierwsze piosenkarskie sukcesy na koncie. Uczucie zakwitło tak jak między bohaterami, w których się wcielali. Ich związek budził jednak kontrowersje, a różnica wieku była najmniejszym problemem. Albano i Romina pochodzili z różnych światów i, według wielu, popełniali mezalians. Urodzona w Los Angeles Romina Power była córką hollywoodzkich aktorów, Tyronea Powera i Lindy Christian. Wychowywała się otoczona splendorem i luksusami. Po śmierci ojca razem z matką i siostrą mieszkała w Europie, głównie we Włoszech i Hiszpanii, a do szkoły chodziła w Anglii. Szybko poszła w ślady rodziców i zaczęła stawać przed kamerą na planach włoskich filmów. Albano Carrisi urodził się w rolniczej rodzinie w Apulii, jednym z najbiedniejszych rejonów Włoch. Jego pierwszy kontakt i źródło fascynacji muzyką to ludowe przyśpiewki ojca. Jako szesnastolatek pojechał na północ, żeby dorobić i pomóc rodzinie. W Mediolanie, do którego trafił, zdarzało mu się spać na dworcu i chwytał się różnych zajęć, pracował jako robotnik, a potem kelnerował. Kiedy już się trochę otrzaskał z życiem w dużym mieście, zaczął chodzić na castingi. Ten samorodny talent szybko został odkryty przez ikonę włoskiej muzyki rozrywkowej, Adriano Celentano, który nieco zmodyfikował imię chłopaka z południa, Albano, i uchylił mu drzwi do kariery. Mimo angażów do musicali i nagranego singla Albano trzymał się pewnej pracy i dalej serwował pizzę i makaron. Gdy młodzi artyści się poznali, Albano właśnie zaliczył nagły skok popularności, jego singiel Nel Sole wdrapał się na szczyt włoskiej listy przebojów. Jednak dla zamożnej rodziny Power wciąż był niemal nędzarzem. Na szczęście miłość zwyciężyła i po trzech latach znajomości Albano i Romina wzięli ślub. Wkrótce potem młodzi małżonkowie do związku matrymonialnego dołożyli także artystyczny.
Początkowo Albano, który miał na koncie już dwa albumy i pomniejsze sukcesy na festiwalu w Sanremo, pisał piosenki dla żony. W połowie lat siedemdziesiątych, gdy dwójka dzieci pary była już nieco odchowana, Albano, bo taki przybrał pseudonim artystyczny, i Romina Power stanęli razem na scenie. Albano i Romina mieli wszystko, byli młodzi, zakochani i szczęśliwi, z romantyczną historią w tle, pięknymi dziećmi, górą pieniędzy i talentem. Świetnie nadawali się więc na nowych europejskich idoli. Błyskawicznie zrobili karierę we Włoszech, więc rodacy wysłali ich na Eurowizję, gdzie zajęli całkiem przyzwoite siódme miejsce. Europejski przełom przyszedł na początku lat osiemdziesiątych, gdy para wypuściła singiel Sharazan. Małżonkowie śpiewali o szczęściu i marzeniach, które znalazły spełnienie w romantycznym związku, a Europa szalała. Kolejny singiel, Felicita, czyli po prostu szczęście, uzyskał drugą lokatę w Sanremo, włoskim Opolu, i sprzedał się na świecie w ponad sześciomilionowym nakładzie. Piosenki Albano i Rominy Power bardziej nadawały się do sal koncertowych i amfiteatrów niż dyskotek, ale nie bez powodu uważa się ich za prekursorów Italo Disco. Kluczem do sukcesu duetu była niebywała melodyjność i przebojowość ich piosenek. Każdy mógł i chciał je nucić, a bariera językowa nie stanowiła żadnego problemu. Małżeństwu zdarzało się nagrywać hiszpańskie i francuskie wersje swoich albumów, a na potrzeby Eurowizji mieli też piosenki po angielsku, jednak to ich włoskie pieśni zapisały się w światowej historii muzyki pop. dwadzieścia sześć lat raju i pięć lat piekła, tak Albano podsumował swoje małżeństwo z Power. Wydarzenie, które zniszczyło szczęśliwy związek, dotyczyło najstarszej córki Albano i Rominy, Ylenii Carrisi. Jako nastolatka Ylenia zaliczyła parę epizodów przed kamerą, jednak w przyszłości chciała zostać pisarką, studiowała literaturę na King's College w Londynie. Jak wielu studentów, dwudziestotrzylatka spędzała wakacje, podróżując z plecakiem. Idea wyprawy dookoła świata tak jej się spodobała, że zrobiła sobie przerwę w nauce i sprzedała dobytek, by sfinansować wielką podróż.
Po kilku miesiącach w Ameryce Południowej i Środkowej, w grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku trafiła do Nowego Orleanu w U S A. Ostatni raz widziana była w dzielnicy francuskiej krótko po Nowym Roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego, potem przepadła. W poszukiwania zaangażowane były służby, prywatni detektywi i media, które ze względu na sławną rodzinę, z której pochodziła Ylenia, poświęcały sprawie więcej uwagi niż standardowym zaginięciom. Amerykańskie media z lubością opisywały tragedię Cher i Sonny'ego Bono Włoch, a przez kolejne lata pojawiały się coraz to nowe hipotezy dotyczące losu Ylenii, widywano ją na całym świecie, podobno wstąpiła też do zakonu w Arizonie. Albano Carrisi wierzy w wersję, według której będąc pod wpływem narkotyków, Ylenia wskoczyła do Mississippi i utonęła. Choć ciała nigdy nie odnaleziono, ojciec wystąpił w dwa tysiące trzynastym roku o uznanie jej za zmarłą. Romina Power nigdy nie zaakceptowała tej możliwości i wciąż wierzy, że jej najstarsza córka żyje. W liście otwartym, opublikowanym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku we włoskim magazynie Oggi, Carrisi tłumaczył, że od razu po zniknięciu córki poczuł, że ich rodzina dotarła do kresu, a kobieta, która była jego żoną przez dwadzieścia sześć lat, diametralnie się zmieniła. Romina, którą kochał, po prostu przestała istnieć. W tym trudnym okresie duet po raz pierwszy przyjechał do Polski i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku dał recital na festiwalu w Sopocie. Po raz ostatni wystąpili razem zaledwie kilka miesięcy później, na światowym spotkaniu rodzin w Rio de Janeiro, gdzie przed papieżem Janem Pawłem drugim wykonali premierowo utwór Al Mondo Siamo Noi. Podobno podejmowali jeszcze wtedy próby ratowania małżeństwa, w końcu zdecydowali się na bolesne rozstanie. Żadne z małżonków nigdy nie porzuciło osobistych artystycznych ambicji. Albano jeszcze w czasie trwania małżeństwa powrócił do wydawania solowych albumów i zdaniem wielu krytyków płyta Concerto Classico jest najlepszą w jego karierze. Romina Power wróciła przed kamerę, a po rozwodzie z Carrisim została prezenterką i osobowością telewizyjną, sędziując między innymi we włoskim Tańcu z Gwiazdami. Power miała także aspiracje pisarskie i malarskie, jednak ich realizacja we Włoszech była trudna. Na Półwyspie Apenińskim piosenkarka postrzegana była głównie przez pryzmat popowego duetu i zaginionej córki.
Rozwiązaniem miała być wyprowadzka do ojczyzny, czyli Stanów Zjednoczonych. Oprócz ogromu możliwości Ameryka oferuje też rozczarowania. Wielka europejska gwiazda była tam tylko córką hollywoodzkich sław minionych lat i anonimową piosenkarką zza oceanu, nawet jeśli media nazywały ją kiedyś europejską Cher. W dwa tysiące siódmym roku Power wystąpiła w małej rólce w filmie Abla Ferrery Gogo Tales, ale na tym się skończyło. Potem na kilka lat Romina zniknęła z życia publicznego, poświęcając się opiece nad umierającą matką. W mediach pojawiały się zdawkowe informacje na temat rzekomych konfliktów finansowych między dawnymi małżonkami. Jednak po szesnastu latach osobno stało się coś nieoczekiwanego, Albano i Romina Power mieli znów stanąć na jednej scenie, by świętować siedemdziesiąte urodziny Carrisiego. Dwa jubileuszowe koncerty odbyły się w październiku dwa tysiące trzynastego roku w Moskwie, a bilety wyprzedały się błyskawicznie. Jednorazowy występ przerodził się w końcu w trwały powrót duetu. Fani i tabloidy zaczęli spekulować na temat przyczyn. Romantycy widzieli odradzające się uczucie, czego potwierdzeniem miał być fakt, iż Albano wciąż nie wziął ślubu z Loredaną Lecisso, z którą ma dwójkę dzieci. Sam zainteresowany komentował sprawę dość powściągliwie, na ślub nie było na razie czasu, a powrót kultowego duetu był prezentem dla wiernych fanów. Uduchowiony i mocno wierzący artysta wspominał też o pojednaniu. Możliwie, że dwójka artystów chciała się po prostu jeszcze chwilę pogrzać w blasku dawnej popularności. Reaktywacja została w Europie wyjątkowo ciepło przyjęta. Co dalej? W dwa tysiące piętnastym roku wystąpili w amfiteatrze w Weronie, gdzie wraz z innymi włoskimi gwiazdami muzyki pop wykonali swoje największe przeboje. Następnie w Niemczech ukazał się ich album The Very Best Live of Verona, zawierający między innymi nową piosenkę, dwa wcześniej wydane utwory solowe oraz wersje koncertowe. W listopadzie dwa tysiące siedemnastego roku Albano ogłosił zakończenie kariery, z czego później się wycofał. W dwa tysiące osiemnastym roku ukazała się najnowsza kolekcja piosenek duetu, Magic Reunion Live, gdzie Albano i Romina Power zaprezentowali wersje swoich największych przebojów. W dwa tysiące dwudziestym roku znów pojawili się na festiwalu Sanremo. Nie znikają ze sceny, Włosi mogli ich oglądać w popularnym talent show Amici di Maria De Filippi.